Oto pierwsza część Megamana, wydana na 8-bitową konsolkę Nintendo, u nas w Polsce znana jako Pegasus. Gra ta zapoczątkowała długą serię gier, chyba jedną z najdłuższych. Jest to seria kontynuowana po dzień dzisiejszy. Okładka co prawda nie za ciekawa, ale nie ocenia się książki po okładce. Przechodzimy do samej gry, która jest warta uwagi na pewno. W 1987 roku wydana przez Capcom. Tu mamy 6 bossów i sobie swobodnie wybieramy, do którego chcemy iść na sam początek. Ja zawsze wybieram Bombmana, sam nie wiem dlaczego. No i startujemy. Tu atakują nas jakieś różne dziwne rzeczy, ale sobie dajemy radę. No jak widać, gra jest prościutką 8-bitową platformówką, w której poruszamy się tytułowym Megamanem. Może on biegać, skakać i strzelać. I na razie to tylko tyle. W następnych częściach będzie mógł wykonywać m.in. wślizg, wzmacniać swój podstawowy atak. Ale to jest pierwsza część i tu możemy tylko skakać i strzelać. Gra ma typowe elementy platformówki, jak widać. Wspinanie się po drabinach, przeskakiwanie, no, na dole kolce, to klasyk wśród pułapek naziemnych. Tu z kolei zbliżamy się do bossa. No, te małe jakieś czerwone paskudztwa jeszcze nie dadzą nam spokojnie przejść. O właśnie. Więc trzeba się będzie jeszcze trochę pomęczyć. Ale już prawie. Teraz zostaliśmy zamknięci sam na sam z Bombmanem i rozpoczyna się walka. Bombman, jak widać, no prawie jak Bomberman, rzuca w nas bombkami, które stosunkowo łatwo wyminąć. No jeszcze trochę. Udało się nam go pokonać. To, co teraz zebrałem, to jest nowa broń dla Megamana. W tym przypadku będą to właśnie bombki, których używał Bombman. Pokażę, jak one działają. Zbliżam się właśnie do Gutsmana. W ogóle bronie są bardzo przydatne podczas walk z bossami, o czym się zaraz przekonacie. Jest Gutsman.
Widzicie, ile obrażeń mu zadała ta jedna bombka? No, Gutsman skacze i ziemia się trzęsie i Megaman się przewraca, więc czasem trudno jest wyminąć kamyczki, ale już nie ma się czego obawiać. Bombki poskutkowały. Tu widzimy praktyczne zastosowanie mocy, którą dostajemy od Gutsmana, czyli podnoszenie kamiennych bloków i rzucanie nimi w przeciwników. Na moment powrócę jeszcze do bombek, które przydają się do niszczenia tych dziwnych maszynek. Przydatne. Tu mamy broń od Cutmana, nożyczki. Ponadto w planszy Elecmana będzie do zdobycia jeszcze taki przydatny gadżet, którego działanie zaraz wam przedstawię. Wybieramy tę zabawkę i możemy tworzyć takie jakby platformy, po których możemy przez chwilę chodzić. Przez chwilę, bo one znikają. A tu widzimy w akcji broń od Elecmana. A znajdujemy się w planszy Icemana. Otoczenie jest skute lodem. Muzyczka też wprowadza nas w taki zimowy klimat. Jest to prosta 8-bitowa melodia. Grafika też, jak widać, nie ma żadnych fajerwerków, ale spełnia swoje zadanie. Widzimy, że to jest zimowa plansza. 8-bitowe otoczenie. Przeciwnicy też typowi dla zimowych plansz są. Jakieś latające pingwiny. Ślizgamy się po podłożu, bo to lód jest przecież. A tu znajdujemy się w planszy Firemana i widzimy, jakie ciekawe zastosowanie ma broń od Icemana. Broń ta może zamrażać przeciwników, w tym przypadku słupy ognia. Możemy po nich chodzić dzięki temu i dostawać się w niektóre miejsca, które normalnie byśmy się nie dostali. No. Zamroziłem słup ognia i użyję teraz tych platform. I dostałem się na samą górę, gdzie znalazłem energię, która przyda się do zregenerowania mocy. Wystrój planszy, jak widać, się zmienił. Teraz jest to taka ognista plansza. Fabryka jakaś może, nie wiem, wulkan. Coś z tych rzeczy. Przeciwnicy też typowi dla ognistej planszy. Aczkolwiek w tym momencie zwracam uwagę na muzyczkę.
Jak dla mnie ona ma w sobie coś wyjątkowego, co sprawia, że to jest mój ulubiony motyw muzyczny w całej grze, bo tworzy naprawdę świetny klimat i pasuje do otoczenia jak znalazł. Z kolei broń samego Firemana sprawdza się świetnie podczas starć z przeciwnikami. Po pokonaniu wszystkich 6 bossów będziemy mogli się udać wreszcie do doktora Wiliego, który jest sprawcą całego zamieszania. Koleś odlatuje, a nas czekają jeszcze 4 poziomy, kilku bossów, no i sam Wily na końcu. Czyli podsumowując, Megaman jest całkiem fajną, prostą platformówką 8-bitową, wykonaną w oldschoolowym stylu. Ma prostą grafikę i muzykę. Pozwala na przyjemną rozgrywkę, poziom trudności jest do opanowania. Pierwszy Megaman wszedł także w skład kompilacji Mega Man The Wily Wars, wydaną na Sega Mega Drive. Kompilacja ta zawiera 3 pierwsze części Megamana. Ponadto na PlayStation 2, Nintendo GameCube i Microsoft Xbox ukazał się też Mega Man Anniversary Collection, zawierający 8 części Megamana i 2 gry arcade'owe z Megamanem. No poza tym mamy jeszcze remake wydany na PSP pod nazwą Mega Man Powered Up. Słodziutka jest ta okładka, no nie ma co. Super.